Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony <laughs> Młody i Przemek.
Dokładnie. Dzisiaj będziemy rozgrywać giereczkę.
Dokładnie tak.
Giereczkę, tak.
W tym odcinku będziemy grali w grę dla dzieci, mianowicie łapanie duchów i dostanie za to pieniędzy.
Tak.
No chyba że duch cię złapie, to umierasz.
Let's go. Jak coś, to możemy tutaj mówić, co chcemy raczej, bo to nie jest dla family friendly content, to jest dla prawdziwych graczy.
Oj tam, oj tam, nie, bo wiesz. Inni są w domu, więc ja raczej nic nie będę. Są inni w domu.
Dobra, co ty pod mostem mieszkasz, że cię ten? Czy co?
Co ty tam szczekasz, Leszczu?
Dobra, zamknij mordę.
Jak cię skasuję, bratku, to się nie pozbierasz, rozumiesz?
Skasujesz, a, kasuję do ciebie na pieniądze.
Dobra. Bratku, weź tutaj włącz poczekalnię, a nie coś
Ja ci wysyłam jak coś już tego, koda.
tylko wysyła na Discorda. Chomik 2030 wysłał ci wiadomość.
O, da. Ale cię odpierdziela, nie? Już sława.
Dobra, likuję twoje chłopy nazwy. Widzowie ci będą dodawać na Discordzie.
I co jest? I dobra, mam buga. Let's go.
Mianowicie ci trzej widzowie będą ci dodawać. Co jest?
Czemu?
Chłopie, wszedłem do tego. Ty, a mnie słychać teraz, czy nie?
Czemu?
W gierce?
Nie, w gierce nie chyba.
A ciebie słychać, więc się wycisz.
Aha, no to czekaj, muszę się wyciszyć. Szybkie wejście do taktycznych ustawień.
Ej, pokaż widzom sekreta.
No ale to nie, ja nie widzę już, bo jasność wyłączyli. Nie widać.
Co ty, a ja, nie, widać trochę, widać.
Trochę widać. A jak ci jaja normalnie.
O.
Troszkę widać, nie?
Dobra, chłopie, ja tu w kosza idę grać, a mi też tam gadasz.
Dobra, odpalamy mapę. Daj gotowy.
Ale ty weź się wycisz. W gierce.
Ale ja się wyciszyłem. A nie.
I nie mogę rzucić.
Zastosowałem. No i co, dobre jest teraz?
Czemu ta jęga jest rozjeba?
Rozwalona.
Ej, ale tak właśnie.
Nie zażygałem się prawie. To jest nieważne.
Gotowy.
<laughs> Ja.
Nie no, Przemek, nie bychaj na odcinkach, to jest niekulturalne, mama ci mówi.
Dobra, ale ja to robię pod content, rozumiesz?
Pod kątem, da, jestem menelem pod kątem. <laughs> Mieszkam pod mostem, pod kątem. 24 godziny pod mostem. W tym odcinku będę dzień na Z. Pierwsze co zrobimy to zaćpiemy się.
No tak. Znamy to mocno.
Dzień na 3, ćpanie.
No tak.
No nie no, to jest pod kątem ogólnie.
Pod content. Ogólnie zrobiłem swoją mafię, ale to pod content, więc jakby wiesz.
Pod kątem, tak. No bez kitu. Ja ogólnie zamordowałem pół swojej rodziny, ale to wiesz, tak pod kątem.
Kontencik jest najważniejszy.
Kontencik.
Dokładnie tak. Dobra.
Willow Street, a wiecie, że ogólnie to Przemek nie umie w angielski?
Co ty gadasz? Ja jestem giga profesorem.
O, nie no, on to 4 lata niemieckiego się uczy i on tak, on po niemiecku umie. Powiedz coś.
Iść winda.
Owczarek niemiecki. Szczeka po niemiecku.
Nie, dobra.
Nie no dobra, materiał z Phasmophobii jest testowy ogólnie. No i prawdziwy będziemy nagrywać, jak będę sam w domu i będziemy grali w boksy. Na Fortnite.
No. Polecam medala mojego.
Ale coś nie wiem, wtedy to chyba na YouTube'a nie wleci.
Nie no, wleć, tylko że dla dorosłych. Więc wiesz.
Tak, 18+.
No normalnie.
Gościu, to my nawet tego nie będziemy mogli <laughs> obejrzeć.
<laughs> No raczej tak, no ale wie.
Bo ty jesteś Meksykanką. Nie lubię takich jak ty.
Tak.
No debil.
Nie, nie dodałem. Dobra, to co, strzelamy w demona?
No to tak. Ja no daj, najpierw tam wejdźmy, choć ja latareczkę, ty weź. No kurwa, strzelił. I jak strzelisz, to robię ci gałę. Jak trafisz. Okej?
Okej, fajna propozycja.
Udokumentowany na odcinku.
<laughs> Dokładnie. No wiesz, to wszystko jest. Na odcinku. Czekaj, zgaszę sobie światło. Taka...
Bo klimacik był. Ja mam inicjowanie, nie wczytuję tak?
Oreo!
O, bo mam porn. Nie, czekaj. Ja jestem bogatym murzynem. Chciałem do rzeczy musisz dodać, debilu.
Dodałem, debilu.
Pa, a dodaj to. To dodaj.
Ale ja tego nie mam. Rozumiesz, że ja mam tylko pałę.
Czemu? A bo to jest drogie, no tak, jesteśmy biedni.
No nie, bo to jest na czekaj, ja już ci powiem, cześć, sprawdzam już.
I czemu nie mogę wyrzucić? A podniesie go.
Żeby to ulepszyć, muszę mieć 21 poziom. A nie posiadam takiego.
Ty który masz?
Posiadam aktualnie poziom 8.
O kurde.
No dobra, odpalaj.
Ty czekaj, oświecę. Ej, pa, widać go teraz. Widzisz?
Nie widzę. Widzę tylko twoją mordę.
Zobacz se.
No, dobra.
Poświeć mu w...
No, o, jest tam coś. No jest, stoi. O, tu.
Ej, widzowie, to jest taki sekrecik ogólnie, jeżeli chcecie taki więcej takich ciekawostek, to łapkę w górę i no, i tego, <laughs> i subeczka z dzwoneczkiem.
To weszło 12 do 3 osób. No dobry pomysł.
Dla trzech osób? A ile ty masz subów? Z 20.
Nie, ja mam 18 chyba.
O kurczę, 18 multikont? Nie, bo ja subuję.
I moja babcia.
Serio?
<laughs> Nie. Ale...
Twoja mama subuje?
No oczywiście, że tak.
No tak.
Trzeba się jakoś wybić, nie?
To startujesz tam mapę, czy co ty robisz?
Aha, bo ty dałeś gotowy? Dobra.
Bo nie, no dałem niegotowy.
To nie dawaj gotowy, no i logiczne, nie?
Bratku, jak tu mi zaraz gród towarzyszy z Lego. Wkładam Lego.
Co ty robisz?
Jeżeli jakiś chuj zapisze w komentarzach, że Lego jest dla kidosów, no to bratku, weź. Znajdź Boga w życiu.
Składam tego z pasji. A ty masz małego.
Wiesz co? Tak samo mówi pijak. Piję z mojej pasji.
Ogólnie jakbym chciał, to już bym mógł przestać, ale nie chcę.
Nie chcę, bo to jest moja pasja.
Dobra, bierę kamerę. No to tak, ja tu opiszę moje wyposażenie.
Ja biorę ten.
Jest pewny Dawid, Pipka, znaczy Pikajek. Paweł taki. Był taki Paweł. Pozdrawiam wszystkich Pawłów.
Tak, tak.
Jest latareczka i notatnik.
Notesik.
A ty co masz?
Dobra. Kamera, aparat i latara.
Właśnie. Akcja. O!
No i chuj.
No ogólnie w takie dni to trzeba uważać takie wany jak my, bo czasem mamy inne pole zlecenia
Tak.
na mniejszych delikwentów. No i tak, wdupcamy się do domku.
O! No tak, troszeczkę.
O, drzwi wyważamy.
I karty są.
Tu kiedyś nasz...
Są karty.
O! Dobra, przegrasz nasze życie w karty, dawaj. <laughs> No, pod kontencik. Hancik?
Tak.
No tak, tam się. Czyli zdychamy.
Tak.
A to już skończył się, czy nie?
Wiesz co? Wypadła mi karta, że umieramy jakby i...
Mhm.
Tak.
No i tutaj właśnie kolega pokerzysta przegrał nasze życie w karty. Z mafią.
<laughs>
Z mafią demonową. Otwórz te drzwi.
Nie mogę, nie da się, dobra.
Zdzisiu, shift locka musisz?
Nie.
Shift locka i erkę. O, o.
Oj.
Skąd przyjdzie, jak myślisz?
Tamtąd gdzieś.
Tam, no, z tamtych drzwi.
Robię mu zdjęcie.
Co? A nie ma go jeszcze. Fotkę mu cykniesz?
No. Ty, ale ja mam takie pytanie, mam coś...
Nie no, czekamy, jak się skończy, to się... Można wyjść? O, no i fajnie. No i do widzenia.
<laughs> No zajebiście.
Dziękujemy. Wszystko wiemy. Przegraliśmy nasze życie w karty, ale nie umarliśmy, to co? Brat oszukał system.
No? Tak.
A gdzie są te karty?
Nie wiem, ale... O, tu są. Biorę.
No co, kotera <laughs> kolejny. A dawaj tu zagraj w karty. Tu za domem. Tu no. I co?
Nie wiem. Weź ty.
Ja? Ja nie grałem jeszcze.
Ja nie ogarnę.
Ja nie jestem pokerzystą.
Dobra. Na latarkę kolega wyrzucił, no mega mocny pomysł. A musisz wejść tutaj jakby na ten próg.
Ej, ale ty nie... Którym to się gra w pokera?
Co jest?
Którym się... Muszę wejść chyba.
Prawym, prawym.
The Sun. O. I co?
I co to robi?
Jakiś Joker się pojawił.
No ja nie wiem.
The Hermit. O, chyba jest
Dobra, ja może...
Musisz wejść. Wejść do domku musisz.
The Tower. Nie, Tower. Dwa. <laughs> The Tower! Def.
Testujemy. O! Co, teraz nas zaatakuje?
No nie, dopóki tam chyba nie wyjdziemy, to chyba nie.
Dobra, spieprzamy do wana i co? Myślisz, że zapuka w drzwiczki. Ej, słuchajcie, byli tacy dwaj, może przegrali życie w karty.
No, tak. Tak, dziś rozłożyłem kamerę.
To będzie Hunta widać.
Chłopie. Ale nie, dobra, chodź, możemy tam pójść chyba. Jak nie będziemy dalej używać tych kart, to może jeszcze nic się nie stanie, no.
No to teraz tam chodzimy, tam Hunt zamyka nam drzwi i koniec.
No, jest to możliwe.
I mam latarkę? Mam. Co będzie Hunt? Ja się boję tam.
Nie, chyba nie będzie. Hello, hello, I'm friendly.
I'm friendly, to z tego, że mamy po polsku, ten David Pierdolek. O, dildos tu jest.
Gdzie?
I tu!
Przecież to jest opaszek.
Co to jest?
Nie wiem, worek może jakiś, a nie wiem, wór.
Mamy tu dildos. Taki pomarszczony już.
<laughs> Ja pierdolę.
Są tu korki? Nie, w piwnicy są.
Nie ma, ale możliwe, że są jeszcze jakieś rzeczy tutaj, o.
Nie lubię do piwnicy chodzić.
Tabliczka Ouija może albo lustro. No nie ma.
Nie lubię chodzić do piwnicy.
Szczerze? Chyba nikt nie lubi.
Nie lubię chodzić do piwnicy.
A ty masz Pikacza?
Dobra, idziesz pierwszy. Ta, no. Ja się sram trochę. Idziesz pierwszy.
To i chodź tutaj do tego.
Do kibla?
Ty otwierałeś te drzwi?
Nie. To tu duch jest chyba.
No, dawaj.
Kurwa, zawsze... Tu lodówka, nie wiem, kaloryfer wręcz, jakby ogrzewania domowego nie było.
<laughs> Bo masz do góry.
Ha, no i na co to? Kaloryfer w rogu, a tu odpalony wiatrak.
No, ma pika, coś ci nie pika, no to nie pika.
Cześć? Ej, ej, ty kurwa. Ej, tu był nasz pierwszy duch, którego trafiliśmy.
Ej, to jest kość.
To rób fotę, a ty masz aparat już.
Tak, zrób, mam.
Ty! Okradamy ich?
Ja nie wiem, jaki jest kość.
Safe mają. Dobra, dobra.
Chodź, chodź, chodź.
Jezu, zrobię zdjęcie w środku.
Tak, tak, tak.
No i na chuj ty włączasz to się, to debil.
Przydałoby się wziąć jeszcze termometr, wiesz? Co to było?
Thermomixa? Czekaj, do kibla chodź.
A no, to no.
Bo tu w kiblu są ogólnie często... Ej, on tu rzucał tym czymś.
No, że to i tam mi, prawda.
Ale on po całym domu lata. Bo tu wszędzie są rzeczy porozwalane.
No, jak z karty padła def, no to wiesz.
Ty, bo ja nigdzie rzeczy... Ja nie mogę nic wziąć ogólnie, bo ja mam cały czas to samo, nie?
Ty wiem, a może zrobimy zdjęcie kartą? Co?
Nie wiem, znaczy nie zadziała.
Ja biorę termometr i... Nie wiem.
Dobra, ja mam Pikachu cały czas.
No, termometr się przyda.
Mega, będzie to mega fajny <laughs> materiał. Wcale nikt nie zaśnie. Ja sam prawie zasypiam na horrorze, więc mega
Daj mi spokój. Robimy gameplay. Dobra.
gameplay. Jak w 2012. Z tego, że jestem z 2010.
Tak.
Brat robi fotę.
Dobra, i teraz chodzimy i musimy poszukać tego, nie?
Where are you? Gdzie jesteś?
Where are you?
Pokaż.
You fucking bitch.
Idziesz do piwnicy pierwszy.
Ty. Pada tutaj.
Co?
Pada tutaj do minus, do, znaczy do, nie, do nie, nie, nie do minus, tylko do 5.
Jak będzie minus?
Co tam kurwa, harkasz do tego mikrofonu?
Może to niby tutaj jest?
Czy co ty robisz?
Pikacza nie ma.
No, Pikacza nie ma, ale jest, no nie wiem, 4 stopnie, 3 stopnie są. Chyba, no.
Tutaj się rozkładamy?
No chyba ta.
Standardowo w kiblu?
Standardowo w kiblu.
No dobra, no to Pikacz.
Chłopaki lubią najbardziej.
Dobra. W karcie tak wrócił debil.
No ja, tutaj jest kamera i jeszcze projektor dot.
Ale ona tak krzyczała, to Banshee będzie chyba. Ona tak się śmiała, pani.
Krzyczała?
No śmiała się.
Co ty gadasz? Jak ja nic takiego nie pamiętam.
No i już zaraz. No zaraz.
Już koniec. Koniec Grańska już.
No i po odcinku.
No i po odcinku już koniec. Nawet jednego ducha nie zrobiliśmy.
No dobra, koniec Granska. <laughs> Nie no, to ja bym tu Banshee, bo ona się tak śmiała, pamiętasz?
Dobra, bierz projektor DOSK.
Masz 70 psychiki.
Na przykład dlatego, że wyciągłem dwa karty, która mi niszczyła psychikę. Chyba.
No dobra, ja też. Brat zagrał w pokera i mu się wszystko zniszczyło.
No. Niektórzy tak mają.
Przecież ty wyglądasz, jakby była narkomanką.
No nieprawda. Nie wyzywaj mnie.
Mam cię.
O kurno! 5! 5, 5, 5, 5, 5, 5 jest.
Dobra, dowodzik, a jest... Ale... Ultrafiolet będzie chyba.
Chodź. Wychodzisz. Wychodzisz już. Okay.
Ale ultrafiolet... A ja tam nie zostawiłem kamery nawet i projektora drugiego.
Ja już stawiam jednego, mam...
No, Jezus.
Ja Darłem się. Przepraszam.
Nie, puls 300.
Ej, ona się za plecami zrespiła.
Puls 300. Jezu, chłopie, mi serce stanęło.
I dobra. IMF piątka. Dowody mamy. Daję dowody. EMF 5 poziom 8 5. Tak.
A myślisz, że to dlatego, czy to przez...
A możesz wyłączyć latarkę?
Może to przez Hunta je było.
Ale nie, bo było ciągle, a tak to by ciągle chodziło, tak wiesz? Od jedynki do piątki to.
Ale czemu on Hunta nam dupnął? Przecież nie przegraliśmy w karty życia.
Było dwa razy def i nie zginęliśmy.
<laughs> Bo wyszliśmy od razu.
No, <laughs> to jest to prawda.
A teraz chłopie prawie umarł. Ona na mnie przyszła.
Ej, weź ultrafiolet, to bum jajka.
Chciała. Ja nie mogę, bo ja mam kamerę jeszcze i projektor dość.
No to daj mi coś, ja wezmę, ja mam tylko jedną rzecz.
Mam kamerę.
Ja nie wiem, czy ja chcę tam wracać.
Ja chcę. Ja to krucyfiksa jeszcze biorę.
No idź pierwszy.
Czekaj, bo aktywność jest duża, może pójdziemy jeszcze na kamerę. To włączę kamerę, ten światełko.
Krucyfiuta bierzesz?
Dokładnie tak. Nie, no nie wygląda, żeby coś to było.
Ej, widzowie, powiedzieć wam kawał?
No dawaj, dawaj, dawaj.
Co mówi ogrodnik do ogrodnika? Ty wiesz, że przesadziłeś?
Jest tak nieśmieszne.
Co nikt się nie... Ja powiedzieć wam kawał, który zmarnuje wam 3 minuty życia. Nie opowiem.
I co jest?
Prąd wywalił.
Światło się nie włącza, a to jest włączone. Chyba lampki się spaliły.
Hantu? Spalił się.
No co? Co innego?
Co to? Wodę odkręcił. Tu jest piątka znowu. Przecież nam fenta walnie zaraz.
Dobra. Dawaj, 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 ultrafiolet, szybko.
Nie mam. A mam, dobra.
Ultrafix.
Jest, ultrafiolet.
Co?
Zdupcamy, zdupcamy.
Was pierdolimy.
On chata nam zrobi zaraz.
Skibidi toilet goni mnie!
O!
Aaaa! Bo się wystraszyłem!
On się obsrał.
No. Ja... Nie rób mi tak.
Ej, dobra, ultrafiolet jest.
Ah. Do wody. Ultrafiolet. Nie, ultrafiolet. No i teraz kto to może być? Weź, chłopie, weź coś powiedz, bo ja nie wiem, ja nie...
No nie wiem, aktywność ma dużą. Bo już trzy hunty robił.
To przeczytaj tam, co robi co, a ja będę patrzył na kamery.
Znaczy dwa, trzy. No to tak. Opcja Jim. Nie widziałem tego ducha jeszcze.
Grzyb.
Zdjęć. Ej, karty tarota jest.
No?
Działa. Ej, masz w zdjęciach.
No wiem, mam, no bo to właśnie zrobiłem.
To jest jako dowód chyba.
No, bo to tak samo jakby zrobił na przykład tabliczki Ouija, nie? Zdjęcie.
Dobra, Jim. Jim jest duchem terytorialnym, który zaatakuje, gdy poczuje się zagrożony. Wiadomo nam, że może przemieszczać się za komodnie.
Co ty tam pierdolisz?
Ej, to chyba będzie Jim.
No takie racje.
Ej, tam są mroźne?
Projektor dosk. Mam wszystko.
Pewny?
Tak, Glorio.
Jak to nie będzie, to... Jak dla mnie to jest Jim.
Widziałem na projektorze.
Jak to będzie Jim, to robisz mi lachę do końca życia.
No dobra, możemy się tak umówić. Ale jak będzie mój, to robisz mi koniec.
Jak to będzie Jim? A, no nie wiem, bo ty masz wszystkie dowody, a ja mam ciężej.
No i co? No i co mówiłem? No i co mówiłem?
A ile kasy? Ile kasy?
100, no, 250.
Co tak biednie? Ja 60 dostałem.
No <laughs> ja dostałem 390.
No to dobra, no to za twoje balujemy dzisiaj.
No, dziweczki, wierko, no. Co ja ci powiem? Wódeczka, nie pizza.
Ta seteczka.
Seteczka.
Mhm, tak.
Dobra, ja spadam.
Dobra.
Elo, elo!
Elo, elo, widzowie!
Trzymajcie się, wariaty!
Wariaty, trzymajcie się, subskrybujcie ten kanał.
Trzymajcie się!
<laughs> Kawał, no bo ten kanał to kanał tak naprawdę, wiesz.
Ciebie, kurwa, nigdy youtuber nie będzie.
Dobra, zamknij mordę tam, robalu.
Dobra.
Na razie, widzowie, ciągnijcie mi druta, na razie.
Nara, widzowie. Do widzenia, do jutra.